Dzień dobry, kłaniam się, witam serdecznie w Kąciku Dobrej Książki. Kolejna sobota, lipiec, nadal mamy lipiec, cieszymy się tym lipcem, cieszymy się wakacjami, wyjazdami, urlopami. Ja dużo czytam, nie obijam się, nie leżę z brzuchem do góry, chociaż czasami tak, leżę, ale zawsze z książką w ręce. No i jaką to książkę dzisiaj mam dla Was? A mianowicie Rok zająca Arto Paasilinna, tak nazywa się autor, przełożył tę książkę Sebastian Musielak. Książka prezentuje się tak, ma dwieście jeden stron. A cóż to za autor? Arto Paasilinna, Fin. Fin, który mm, żył w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do dwa tysiące osiemnastego. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Książkowe Klimaty na polskim rynku i ukazała się w dwa tysiące dwudziestym roku. Natomiast książka żyje już w Finlandii od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Nawet została zekranizowana. I czymże jest ta książka, albo o czym jest, o czym traktuje? Przede wszystkim jest niesamowitą przygodą, ciekawą rozrywką, pewną groteską na otaczającą nas rzeczywistość tamtych lat, ale bez problemu możemy je przełożyć na dni współczesne. Zanim o tej książce więcej, to jeszcze jak ta książka trafiła w moje ręce. A mianowicie w Jastrzębiu-Zdroju trzydziestego czerwca odbywał się kulturalny Open Space, w którym miałem przyjemność uczestniczyć. No i tam były rozmowy na temat książek, były rozmowy na temat mojej książki, którą też promowałem przy okazji o kabarecie. Była, było też spotkanie w więzieniu, bardzo interesujące i też ciekawe doświadczenie. No i była też rozmowa z Tomaszem Zarudem, który miał stoisko książkowych klimatów, wydawnictwa książkowych klimatów i rozmawialiśmy o czeskiej literaturze, gdyż bardzo dużo czeskiej literatury tam się pojawiło i to właśnie też między innymi z Agnieszką Witczak, która prowadziła moje spotkanie, prowadziła też właśnie spotkanie z Tomaszem. Wywiązała się rozmowa o tej literaturze, o czeskiej literaturze, ale Rok zająca jest książką fińską. Napisał ją Fin, więc jest fińską literaturą. No i obydwoje mi polecili tę książkę. Mówią, no to, to musisz przeczytać, to zobaczymy twoich, jakie będą twoje wrażenia. I są bardzo pozytywne. Ta książka przede wszystkim mnie zrelaksowała. Uśmiechnąłem się nawet mocno, czytając tę lekturę. Tak jak powiedziałem, jest groteskowa, opowiada historię, ale to zaraz o tej historii, to jak wam przeczytam fragment, to wam opowiem o tej historii. W każdym bądź razie książka jest szalona, to na pewno. Są w niej y, momenty, które sprawiają, że otwieramy szeroko oczy, ale przy tym się śmiejemy. Przy tym bardzo podziwiam wyobraźnię pisarza.
który zaprowadził nas ścieżkami swojej, swojej nie tyle fantazji, ale też ścieżkami swojego patrzenia na życie i zmęczenie tym życiem codziennym, takim, którego mamy czasami dość i chcemy gdzieś uciec. O tym jest ta książka, gdzie ta fantazja autora nas zaprowadzi, o tym wszystkim przeczytacie. Nie będę wam opowiadał, chociaż mały fragment przeczytam za chwilę i opowiem kilka rzeczy, które refleksji na temat właśnie tej, tej niesamowitej, małej, niewielkiej, niewielkiej książeczki Rok zająca Arto Paasilinna w przekładzie Sebastiana Musielaka, a książka dzięki książkowym klimatom uda-, ukazała się w dwa tysiące dwudziestym roku właśnie w Polsce. No to czas na fragment. Vatanena obudził wczesnym rankiem śpiew ptaków. Redaktor leżał w przyjemnie pachnącej stodole. Zajączek umościł mu się pod pachą i sprawiał wrażenie, jakby przypatrywał się jaskółkom, które uwijały się przy gnieździe pod kalenicą. Trudno powiedzieć, czy wciąż jeszcze je budowały, czy może miały już małe. Niemniej bez przerwy to wlatywały do stodoły, to znów wylatywały z niej na zewnątrz. Przez szpary między zeschniętymi balami przeświecało słońce. Stare siano przyjemnie grzało. Vatanen leżał tak w nim i rozmyślał przez jakąś godzinę, zanim wygramolił się z posłania i z zajączkiem na rękach wyszedł na zewnątrz. Za kwiecistą łąką szemrał cicho strumyk. Vatanen postawił zajączka na brzegu, rozebrał się i umył w zimnej wodzie. W górę strumienia płynęła ławica rybek. Płoszył je najmniejszy ruch, ale chwilę później już nie pamiętały o strachu. Vatanen pomyślał o żonie, która została w Helsinkach. Dobry nastrój prysł. Żony swojej nie lubił. Była to kobieta dość paskudna, czy raczej samolubna, w zasadzie od samego początku ich małżeństwa. Miała zwyczaj kupowania sobie jedno po drugim brzydkich ubrań, brzydkich i niepraktycznych, które nosiła krótko, bo żadnym nie umiała się dłużej cieszyć. Męża pewnie też zastąpiłaby chętnie innym, gdyby tylko dało się to zrobić tak łatwo, jak zmienia się ubrania. Na początku małżeństwa z wielkim zapałem zabrała się do urządzania im mieszkania, wicia rodzinnego gniazda. Ich dom stał się osobliwą realizacją porad z czasopism kobiecych, nieprzemyślaną i pozbawioną gustu. Mieszkanie wypełnione wielkimi plakatami i niewygodnymi fotelikami bez podłokietników udawało bastion radykalizmu. W pokojach trudno było uniknąć ciągłego wpadania na siebie. Wszystkie elementy wystroju gryzły się ze sobą. I takie jak to mieszkanie było też ich małżeństwo.
Pewnej wiosny żona Vatanena zaszła w ciążę. Szybko ją jednak usunęła. Łóżeczko zaburzyłoby harmonię przestrzeni, tak mu powiedziała, ale bardziej prawdopodobną przyczynę aborcji Vatanen poznał po fakcie. Dziecko nie było jego. Co, jesteś zazdrosny o martwy płód? Idiota! Skwitowała, kiedy poruszył z nią temat. Vatanen postawił zająca na samym brzegu strumienia, żeby mógł się napić. Stwór zaczął poruszać pyszczkiem i trzeba przyznać, że jak na tak małe zwierzątko pragnienie miał wprost nie z tej ziemi. Kiedy wreszcie skończył, żwawo zabrał się do skubania porastającej brzegi trawy. Tylna łapka ciągle mocno mu dokuczała. Pewnie trzeba będzie wrócić do Helsinek, pomyślał Vatanen. Ciekawe, co mówią w pracy o moim zniknięciu. Też mi dopiero praca, też zajęcie. Czasopismo, które robi sporo szumu wokół dętych skandali, ale starannie unika wytykania grubych wad tego społeczeństwa. Tydzień w tydzień na okładce widniał ten czy inny próżniak, jakaś miska, modelka, kolejne dziecko muzykującej rodziny. Kiedy Vatanen był młodszy, podobała mu się praca dziennikarza w dużym czasopiśmie. A najbardziej wywiady z ludźmi niezrozumianymi. Zdarzały mu się nawet osoby gnębione przez władzę. Myślał wtedy, że robi dobrą robotę, nagłaśniając kolejną ludzką krzywdę. Ale lata mijały i Vatanen już dawno wyzbył się złudzeń. Teraz szedł po linii najmniejszego oporu. Robił tylko to, co było absolutnie konieczne, żeby nie stracić pracy. I zadowalał się myślą, że przynajmniej osobiście nie przykłada ręki do pogłębiania się nierówności. Jego koledzy z redakcji byli tacy sami, rozgoryczeni pracą i cyniczni. Takim dziennikarzom nawet najgłupszy gość od reklamy mógł powiedzieć, jakich artykułów oczekuje od nich wydawca. I oni takie artykuły pisali. Czasopismo prosperowało doskonale, ale nie przekazywało prawdziwych informacji, tylko je rozwadniało, ukrywało i przerabiało na tanią rozrywkę. I to miał być zawód? I z fragmentu tej książki możemy wywnioskować po pierwsze, człowiek zmęczony życiem, swoim małżeństwem, swoją żoną, swoją pracą, co ma zrobić sam ze sobą? U nas w Polsce to się mówi zostawić wszystko i pojechać w Bieszczady. No i mm, główny bohater, Vatanen, jadąc ze swoim kolegą, mm, fotografem, są w delegacji, jadą nocą samochodem, potrącają zająca. Ten zając ucieka w las, Vatanen mm, postanawia ruszyć za nim, czy sprawdzić, czy mu się nic nie stało, czy przeżył, czy nie żyje, co z tym zającem. Jego kolega w tym czasie nie chce mu się na niego dłużej czekać, jedzie do miasta i stwierdza, że tam na niego poczeka, on na pewno się z tego lasu jakoś wydostanie i do niego dołączy. I dalej będą w tej delegacji, czy też wracać do redakcji, będą w pracy. <clears throat> Ale y, to życie, które Vatanen toczy do teraz, Ma tego życia serdecznie dosyć. I ten zając jest tylko pretekstem do jego podróży, do jego ucieczki w tak zwane Bieszczady. Postanawia udać się w podróż z zającem pod pachą. Oczywiście wcześniej stara się go opatrzyć, udaje się też do lekarza, no i rusza w podróż przez Finlandię. Jaka to jest podróż? Jakie przygody go spotkają wraz z tym jego nowym przyjacielem zającem? Musicie przeczytać, żeby poznać, poznać tę historię. Ja ze swojej strony mogę tylko powiedzieć tyle, że warto przeczytać tę książkę, tę małą, niewielką lekturę, która sprawi wam wiele frajdy. Jest tu mm, troszeczkę czarnego humoru, trochę pewnej groteski, pewnej ironii do rzeczywistości, do ludzi, do pracy, do wszystkiego tego, co nas wokół otacza tak naprawdę, co nazywamy życiem codziennym. Ucieczkę w naturę, czasami rozczarowanie człowiekiem, troszkę abstrakcji, no to wszystko jest w tej książce, w tej małej, niewielkiej książeczce, która, mm, która jest też pewnym rodzajem komedią, czy też satyrą właśnie na współczesne życie człowieka, przynajmniej w Finlandii, ale jak się okaże, to tak naprawdę chodzi o życie każdego z nas. O człowieka, który jest zagoniony w pracy, który czasami bywa, że zmęczony i życiem, czasami nie układa mu się w domu rodzinnym, czasami wychodzą na jaw różne inne rzeczy. No i ten człowiek nie tyle w swojej bezsilności, ale jednak przełamuje tę bezsilność i decyduje się na coś zupełnie innego. Pewną ucieczkę od właśnie tej wspomnianej szarej codzienności, która nas przytłacza. I tutaj mm, zobaczymy, przeczytamy o wszelkich przygodach, które Vatanen wraz z zającem podróżując przez Finlandię będzie doświadczał. Naprawdę ciekawa książka. Książka, tak jak powiedziałem, jest z siedemdziesiątego piątego roku, a zatem ta rzeczywistość siedemdziesiątego piątego roku możemy sobie ją wyobrazić. No mnie jeszcze na świecie nie było, bo jestem rocznik siedemdziesiąty dziewiąty, ale mniej więcej jak to mogło być w Finlandii w tamtym czasie. Y- Oczywiście jest też sauna fińska, która się pojawia bardzo szybko w tej książce, no bo jak Fin bez sauny, to jest przecież podstawa ich egzystencji. Kochani, przeczytajcie tę książkę, bardzo warto, bardzo warto. Po prostu warto przeczytać tę książkę, będziecie się przy niej dobrze bawić. Czasami może niektórych zdziwić to, że jak to, no taką książkę, taką abstrakcję, takie w ogóle nie wiadomo co. Nie, właśnie nie taką abstrakcję. Absurd, który bardzo lubię i cenię w literaturze.
Naprawdę czyta się to świetnie. No, człowiek odpoczywa przy tej lekturze, mimo że są poruszane czasami tematy trudne, trudniejsze. Może nie całkiem trudne, ale trudniejsze. Takie, które właśnie przez śmiech, przez uśmiech sprawią, że zaczniemy się, nie zaczniemy, zaczynamy się zastanawiać nad naszą, nad naszą codziennością. Bardzo przyjemna lektura Rok zająca Arto Paasilinna, tak nazywa się autor. Nie wiem, czy słyszeliście o tym autorze. Ja usłyszałem o nim pierwszy raz. No a czyta się doskonale. Polecam Wam bardzo serdecznie. Sięgnijcie po tę lekturę. Zajrzyjcie do książkowych klimatów. Tam jest więcej takich dobrych i ciekawych i dziwnych, nazwalibyśmy to, książek, ale fascynujących. Polecam Wam bardzo serdecznie. Ja bawiłem się przednio przy tej książce. A przy okazji można poznać i historię autora, który jest fińskim pisarzem i dziennikarzem. Był, bo już nie żyje, zmarł w dwa tysiące osiemnastym roku, ale był autorem trzydziestu pięciu powieści. Trzecia książka, bo to jest jego książ- trzecia książka, która ukazała się dokładnie w siedemdziesiątym piątym roku, Rok zająca, przyniosła istotny przełom w jego karierze. Po jej wydaniu Paasilinna porzucił dotychczasową pracę w gazecie i całkowicie poświęcił się pisarstwu. Odtąd publikował mniej więcej jedną powieść rocznie, a zatem troszeczkę tego napisał. Więc sięgnijcie chociażby na sam początek po Rok zająca. Naprawdę warto. Trzymajcie się ciepło, nadal udanych wakacji, świetnych podróży, dobrego wypoczynku. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia za tydzień. Będziemy się widzieć z kolejną lekturą. A jaką? To sam jeszcze do końca nie wiem. Zobaczymy. Trzymajcie się ciepło. Cześć.